W sobotę trzeciego stycznia rozwiązujemy quizy filmowe i na start Cinematrix, później seryjka tych, które pojawiają się raz dziennie, między innymi Cine to Nerdle, Box Office Game i tak dalej, i tak dalej. A na koniec w Sporcle przejdziemy do lat dziewięćdziesiątych, gdzie będziemy mieli kolejny slideshow, już ostatni z takiej serii i zobacz, spróbujemy rozpoznać trzydzieści filmów, które pojawiły się w latach właśnie dziewięćdziesiątych. Ale na start klasykami atakuje nas Cinema, Cinematrix, bo będzie kazało wymyślić tytuły, które, w których będą dwie podpowiedzi na styku. Podpowiedzi z kolumny są następujące. Tytuł, który ma jedno albo dwa słowa, data premiery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt albo do dwa tysiące, czyli trzydzieści lat kina, trzy lub więcej słów w tytule Billy Crystal w swojej starszej formie, Jane Fonda, Looking Good as Always i Albert Finney, który już nie żyje. E, angielski aktor. Dobra. E, Billy Crystal i Albert Finney na sto procent będzie problematyczny, zresztą Jane Fonda też. Billy Crystal, tytuł, który ma jedno albo dwa słowa. Mm, dobra, zróbmy tutaj The Princess Bride. W sensie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do dwa tysiące. Możemy zrobić Analyze That. I oczywiście wszyscy chcą, żeby, żeby When Harry Met Sally, no właśnie, będzie popularnym wyborem do trzech lub więcej słów. Jane Fonda. No to ciekawe, bo jeśli zrobię Monster in Law, to powinno mi to zaliczyć jako jedno słowo, prawda? Tak jest. Data premiery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do dwa tysiące. Może zróbmy Klute. I trzy lub więcej słów w tytule. I teraz już jest problem. Przykro mi, nie, nie znam aż tak dużo. Albert Finney. Na pewno trzy lub więcej słów w tytule będzie Saturday Night, Saturday Evening, Saturday Sunday, Saturday Night and Sunday Morning. To tego szukamy. I czy jest szansa, że Albert Finney grał? <clears throat> Muszę jeszcze raz na niego spojrzeć. Nie, chyba go nie wcisnę nigdzie. No dobrze, to dzisiaj słabe wyniki raczej. Big Fish, Erin Brockovich, tu chyba grał ojca, mi się wydaje. Morderstwo w Orient Expressie. eighty-four Brady, ok, to nawet słyszałem o tym. City Slickers. I najrzadziej wybierane?
The Duelist. Okej, to nie spodziewałem się, że po prostu był w tym filmie, a widziałem go, jest bardzo dobry. Pierwszy film Ridleya Scotta. E, Okej, jedziemy dalej. Mamy frame, kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Nie mam pojęcia na razie, co tutaj się dzieje, ale zacznę od V for Vendetta. O matko, mamy... Jest Shop Pracz, Sowa, nie wiem, i Koza. Watership Down, którego nie ma na liście. Aha, okej. W sumie, w sumie mogłem, <laughs> mogłem nawet prościej tutaj zgadywać. Jest to Wicked. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok, Box Office Game. szóstego listopada, pięć najlepiej zarabiających w tamtym tygodniu filmów. Kevin Hooks. A dziewięćdziesiąty drugi. Okej, były Glina, który nie jest przyjemnym człowiekiem i ma kiepskie miejsce. No to brzmi jak Die Hard dwa, nie? I aż cztery lata minęły między jednym a drugim? Nie. Wesley Snipes i nie mam pojęcia, jak się będzie ten film nazywał. Chociaż John Cutter bardzo mi się podoba. Passenger pięćdziesiąt siedem. Znaczy, podoba mi się jako imię postaci w takim filmie. Steven Seagal, o ludzie, Tommy Lee Jones, to będzie Under Siege, jeszcze w takich czasach, gdzie Steven Seagal próbował chociaż udawać, że robi w miarę respektowalne filmy. Columbia Pictures. Nic, co jest idealne, nie trwa wiecznie poza naszą pamięć, poza naszymi wspomnieniami. Craig Sheffer i Brad Pitt. Legends of the Fall może? I ciekawe, że Brad Pitt jeszcze wtedy i reżyseruje Robert Redford. River Runs Through It może? Dobra. Tom Skerritt. Okej. I Walt Disney. Co ja robię, że Emilio Estevez. They can't skate, they can't wait, they cannot be serious. To będą oczywiście Mighty Ducks. Emilio Estevez jako trener juniorskiej drużyny w hokeja. trzy miliony Paramount Pictures. Is Anyone There? Andy Garcia, Lance Henriksen. Uuu, Uma Thurman. Absolutnie nie mam pojęcia, ale Jennifer Eight. Czyli mamy Passenger pięćdziesiąt siedem i Jennifer Eight. Kiedyś też robiono gówniane filmy. <laughs> E, dobra, przechodzimy dalej. Mamy Cine to Nerdle z oceną trzy przecinek cztery na pięć. Więc coś tu albo będzie trudnego, albo nie będzie działało. Mamy szesnaście podpowiedzi, tak jak mówiłem, zgadujemy pięć tytułów, przekładając je tak, żeby cztery znalazły się w jednej linijce albo w kolumnie. Dresses in Drag.
Uuu, faktycznie jest. Stary wynalazca umiera na atak serca i żyje w gotyckiej posiadłości. Creates Life jako... A, Edward Scissorhands. Myślałem, że może nawet Pinocchio będzie. Farmer Dwarf. Sick with No Cure jest prawdziwą osobą. Dresses in Drag może? Bohemian Rhapsody, ok. Mamy Ice Age i Willow. Wydaje mi się, że będzie Dysfunctional Team of Three. Kurde, bardzo bym chciał. Cały czas myślę, że Wizard of Oz, ale chyba chyba jednak nie. Który Frozen, ok. I jedziemy dalej. Nie, nie uważam, że był jakiś zły przygod, źle przygotowany. Faktycznie wymagał więcej skupienia. szesnaście tytułów filmowych, pięć motywów, które je łączą. Przekładamy po cztery, tak żeby w poprzednim, tak jak w poprzednim quizie, żeby cztery były w rzędzie albo w kolumnie. Heathers od razu sugeruje mi, ale chyba w niewłaściwy sposób, że będzie... Mm, yy, ojej, że będzie Winona Ryder. Yy, a gdybym pomyślał o Christianie Slaterze, głównym bohaterem będzie niedźwiedź, jest Paddington, Ted dwa, The Revenant, znaczy w sensie jest bohaterem w filmie. I myślę, gdzie jeszcze Open Season na sto procent. Postaciami są Mamma Mia, Mean Girls i Les Miserables. Uuu. Mean Girls i I don't think Amelie is here. Mean Girls, Superbad i Booksmart dzieją się w szkole średniej, tak samo jak film Heathers. O, coś mi uciekło. Meryl Streep i dzieje się we Francji, Mamma Mia, Mean Girls i Les Miserables to podejrzewam, że w takim razie Amanda Seyfried. Trzecie Cine to Nerdle, czyli Critical, zgadujemy film na podstawie recenzji użytkowników serwisu Letterboxd. Ten, ten film wymyślił kolor czerwony. Płać Taylor Swift, pisze Lucy, dając trzy i pół gwiazdki. In the Mood for Love. Z pierwszą rzeczą, która przychodzi mi na myśl. I po pierwszej gwiazdce. <laughs> Daily Bugle. Mamy dziewięć słów, które musimy znaleźć w opisach fabuł, fabuł filmowych. Mamy tak, topór, czy też tasak, <clears throat> kanon, czyli armata na przykład, jajko, starsi, fabryka, ciasto, samolot, więzienie i nagroda. I od razu pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to jest Paddington dwa. A nawet jeśli nie zgadnę wszystkich naraz, to będzie przynajmniej... <laughs> Ojej, no myślałem, że będzie chociaż z trzy. Dobra. Cocoon. Tu będzie o starszych ludziach. Jajka też mi się wydaje, że... U. Mm, zróbmy Wonka. Zostało mi pięć prób, jakby co. Mm. Samo, a co z tym jajkiem? Yolk. Storks. O, może Ice Age? Nie. W jakim filmie ktoś musiał się opiekować jajkiem? Armata, dobra. Master and Commander. O, nie mam pojęcia co... No, <laughs> armata chociaż mogła być. Mm, hatchet. Chcę, żeby chociaż ten axe tutaj mi zadziałał. Nagroda. The Good, The Bad and The Ugly. Nie mam pojęcia, co, co oni chcą tutaj ode mnie. Jaki film? Chicken Run. Ok, ma to sens. Dobra, i teraz zgadujemy te filmy z lat dziewięćdziesiątych. Tak jak mówiłem, na początek mamy Clueless z Alicią Silverstone, Saving Private Ryan Stevena Spielberga, podejście do drugiej wojny światowej, Liar, Liar, Jurassic Park. Dobra, widzę, że raczej idą w stronę tych bardziej znanych. Home Alone two. Nutty Professor, Armageddon, Fugitive, widać Tommy'ego Lee Jonesa w tle, Harrison Ford na pierwszym ekranie, You've Got Mail, Meg Ryan pisze maile, Shakespeare in Love, zwycięzca Oscara nad szeregowcem Ryanem, missus Doubtfire, Apollo trzynaście, Bill Paxton, Tom Hanks i Kevin Bacon, Die Hard trzy, czyli drugie najlepsze Die Hard, Waterworld, Kevina, Kevina e, Costnera, no niezbyt ciepło przyjęta, ale nie, ta, nie aż tak źle zarabiający blockbuster Air Force One, myślę. Harrison Ford jako prezydent, Speed, Sandra Bullock i Keanu Reeves, Malcolm X, tutaj Denzel Washington, Sixth Sense, Haley Joel Osment i Bruce Willis, uh, Something's Gotta Give, Nie. Jack Nicholson tutaj jest w As Good As It Gets. Um, I dalej. Uuu, Face Off. Wybitny film z Nicolasem Cage'em i Johnem Travoltą. Pretty Woman to też jakoś tak szybko wyszło, nie? dziewięćdziesiąty pierwszy, coś takiego. Groundhog Day. To zawsze wyobrażałem sobie, że jest z lat osiemdziesiątych. Widocznie nie jest. Jest Anaconda. Widzę Ice Cube'a, widzę Jennifer Lopez i przerobię i teraz w pewnym sensie pewnego rodzaju remake z Paulem Ruddem i Jackiem Blackiem, e, Zielona Mila. Godzilla w wersji e, tego niemieckiego reżysera. Ojej. Wyleciał mi z głowy. E, I Know What You Did Last Summer. Roland Emmerich się nazywa, reżyser Godzilli. Bad Boys, Bad Boys, What You Gonna Do? Fargo. Frances McDormand, jest Kindergarten, zawsze trudno mi napisać to słowo, Kindergarten Cop i <laughs> Scary Movie. <laughs> Two, three, a nie, to, to, jest, to jest faktycznie Scream? Nie. To jest Scream dwa, a wygląda jak, wygląda jak absolutnie jego parodia. No dobrze, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!